Pewnie obiło wam się o uszy stwierdzenie, że kable zwijać trzeba umieć. A nawet, że jest to swego rodzaju sztuka. Co autor tych słów miał na myśli? Pora odsłonić kurtynę i się przekonać. Cześć, witajcie. Z tej strony Grzesiek Orlikowski z kanału Bliżej Sceny. Dobrze was znowu widzieć. Mamy wtorek, a więc zaczynamy kolejny odcinek. Część z was mogła uśmiechnąć się na widok tego tytułu, ale tak naprawdę wiele osób robi to niepoprawnie i nawet nie jest tego świadoma. Możecie od dłuższego czasu pracować w branży scenicznej, a tak naprawdę robić źle jedną z podstawowych czynności. I od razu na początku leci uwaga do wszystkich złośliwców, którzy będą chcieli w komentarzach mi wytknąć niewiedzę i pokazać różnicę między kablem a przewodem. Wiem, że kabel a przewód to nie jest to samo, ale w języku potocznym tak używamy tych słów i tutaj też będę ich używał na przemian. I temat ten zacznę od wyjaśnienia, dlaczego tak w ogóle powinniśmy dbać o nasze kable. Pierwsza rzecz to żywotność. Jeśli będziemy dbać o nasz sprzęt, no to wiadomo, że posłuży on nam dłużej. A po drugie, rozplątywanie kabli to jest tak naprawdę czynność czasochłonna i mega frustrująca. Wyobraźcie sobie taką sytuację, że macie do ogarnięcia jakąś imprezę, docieracie na miejsce, rozładowujecie sprzęt, otwieracie case'a, to jest skrzynię ze sprzętem, no a tam na dzień dobry wita was gniazdo węży. Też wam mogę powiedzieć, że walka z przewodami jest jak walka z wiatrakami. Możecie walczyć i walczyć i walczyć, a i tak nie wygracie.
Warto mieć wcześniej wszystko ładnie pozwijane, także gdy docieramy na miejsce, no to po prostu możemy zająć się pracą, a nie wkurzać się, że mamy teraz jeden wielki bałagan, który trzeba posprzątać. No i pewnie jak teraz tak mnie słuchasz, to sobie myślisz, co on za bzdury wygaduje. Przecież ja umiem zwijać kable. Co to za wielka filozofia? No, jak umiesz, to pokaż. I mogę się założyć, że teraz zrobiłbyś coś takiego. Zacząłbyś zwijać kabel na łokciu. Jak robi to większość osób. A tak, to może sobie każdy Janusz zwijać przedłużacz od kosiarki, ale nie sprzęt, który idzie na scenę. No i jeśli sobie zwiniecie w ten sposób przewód, to będzie on wyglądał mniej więcej tak, czyli nijak w sumie. Będzie przypominał taką ósemkę. Jego promień zgięcia będzie bardzo mały, przez co nadwyrężamy żyły. Od razu wam mówię, unikamy takiego zwijania przewodów. To jest B, to jest fuj, tego nie robimy w ten sposób. No dobra, no to jak nie w ósemkę, no to może tak. O, i cyk, i pętelka, i druga, i trzecia. Jest już lepiej, ale jeśli potem będziecie go rozwijać, to on zacznie wam się plątać i skręcać. I to będzie brzydko wyglądać. I znowu sobie narobicie dodatkowych problemów. Zapamiętajcie sobie więc, że tak nie zwijamy kabli. Jeśli jakiś starszy kolega zobaczy was, że tak robicie, to będzie miał ochotę dać wam tym kablem po dupie. No dobra, no to co mamy robić, żeby te kable nam się nie plątały? Już wam pokazuję, jaki jest na to sposób. Jest w ogóle taka teoria, żeby zacząć zwijanie przewodu od żeńskiego wtyku, czyli tego z dziurkami. A to dlatego właśnie, że najczęściej jest wpięty w mikrofon, gdzie tam się wygina i nadwyręża. Teoria teorią, jedni ją stosują, drudzy nie. Wiecie, jak to jest. Jeśli sobie kabelek wepniemy do miksera, a drugą końcówkę, nie wiem, do kolumny albo do wzmacniacza, no to raczej sobie będzie tam spokojnie wisiał i nie będzie się nadwyrężał w żaden sposób. Mamy nasz przewód, trzymamy żeńską końcówką w niedominującej ręce, czyli ja jestem praworęczny, czyli trzymam w lewej, jak ktoś jest lewo, trzyma w prawej i pokazuję, co robimy. Robimy sobie taką zwykłą, zwyczajną pętelkę, jak robiliśmy przed chwilą. Potem sobie znowu łapiemy i teraz zamiast robienia zwykłej pętli, pokażę może tak, zamiast robienia zwykłej pętli łapiemy pod kabel i pętla idzie dołem w ten sposób.
Zwykłą robilibyśmy tak, a teraz robimy pętlę w ten sposób. I tak zwijamy na zmianę cały kabel. Góra i dół. I znowu góra i dół. I góra i dół.
2 weeks later.
No i właśnie tak zwinięty przewód możemy sobie jakimś tam rzepem na przykład zabezpieczyć przed rozwinięciem. No dobra, ale co zrobić, jeśli nie mamy takiego rzepa? To wtedy po prostu robimy pętlę zwykłą, zawiązujemy i zapinamy ze sobą wtyczki. I tak zabezpieczony kabel nie ma już nam się prawa rozwiązać. Z tym właśnie związana jest ta teoria końcówek, że jeśli normalnie nadwyrężamy żeńską końcówkę, no to teraz przy wiązaniu przewodu nadwyrężamy męską i to nam się wyrównuje jakby. Teraz możecie się cieszyć, bo poznaliście sekretną metodę zwijania kabli. Powiem coś, co może nam tą całą koncepcję zburzyć, bo to, że tak należy robić, to, że to jest poprawne, to, że ja o tym wiem, to, że wy teraz o tym wiecie, to nie znaczy, że na przykład ja czy osoby, z którymi pracuję, pracowałem, tak zawsze robią. Czasami po prostu, nie wiem, jest środek nocy, spieszy nam się, albo już naprawdę bardzo, ale to bardzo nam się nie chce, więc zwyczajnie bierzemy te kable i ciskamy jak leci do skrzyni. No potem wiadomo, trzeba to innego dnia wyrzucić, trzeba to na spokojnie sobie popakować od nowa, pozwijać. Ale chcę wam powiedzieć, że nie zawsze faktycznie robimy też w ten sposób, tak? Wiedząc to, nie zawsze się do tego stosujemy. Ogólny morał tej historii, drogie dzieciaczki, jest taki, że jak będziemy dbać o sprzęt, tak nam on się odwdzięczy. I nie zapominajmy o tym. Dzięki serdeczne za obejrzenie odcinka. Kliknijcie tam na dole taki przycisk subskrybuj, żeby być na bieżąco. Dajcie łapkę w górę lub w dół, w zależności czy wam się podobało, czy nie. Piszcie, co wartościowego dowiedzieliście się z tego odcinka i czy był on właśnie dla was w jakiś sposób pomocny. Pamiętajcie też, że możecie pisać własne propozycje na odcinki. Jeśli podrzucicie mi jakiś temat, którym powiedzmy nie znam się za bardzo, no to też jest dla mnie motywacja, żeby to sprawdzić i się nauczyć. No i co? I widzimy się w kolejny wtorek. Do zobaczenia na scenie. Cześć!